Siema. Pozdrawiam wszystkich, szczególnie Polaków oczywiście. No dobrze, to dzisiaj będę mówił trochę po polsku, bo jest to moim ulubionym językiem i w dzisiejszym filmiku wam powiem dokładnie, dlaczego tak jest. Wiem, że było dużo Polaków oglądających moje filmiki na tym ostatnim kanale, który miałem na YouTube, bo zawsze coś komentowali. Nie wiem, jak jest teraz, albo jak będzie później na tym kanale, chociaż muszę powiedzieć, że mam nadzieję, że znowu znajdę dużo osób z Polski, bo naprawdę uwielbiam ten kraj i no, <laughs> lubię bardzo rozmawiać z Polakami, albo raczej z Polkami szczególnie, oczywiście. No i teraz wiem, że wielu ludzi już mnie spytało to, więc teraz odpowiem. Tak, polskie dziewczyny są najładniejsze, więc jak chcecie jakąś motywację do uczenia się tego języka, <laughs> proszę bardzo. Dobrze, no to dzisiaj w dzisiejszym filmiku opowiem wam całą swoją historię tyczącą się języka polskiego, znaczy jak zacząłem się go uczyć, dlaczego to zrobiłem, no i co robię dzisiaj, żeby zostać na tym samym poziomie, czyli jak ćwiczę ten język codziennie. No to zaczynamy. Niestety nie pamiętam dokładnie, bo zapomniałem, kiedy się to stało, chociaż wydaje mi się, że może 3 albo 4 lata temu. Jeszcze używałem takiej strony internetowej, bardzo popularnej, może nawet słyszeliście o niej, nazywa się Omegle. Omegle to taka strona internetowa, która wybiera dla ciebie osoby, z którymi możesz rozmawiać z całego świata, z różnych krajów, połączyć się z nimi i rozmawiacie przez internet, albo przez pisanie, albo przez internet, przez wideochat. Chociaż muszę powiedzieć, że na tej stronie jest dużo, dużo ludzi, którzy są trochę, <laughs> są bardzo podnieceni, są bardzo perwersyjni, więc trzeba się naprawdę sporo natrudzić, żeby znaleźć kogoś normalnego do gadania. Mnie się to udało, miałem wielkie szczęście. Połączyłem się z dwoma dziewczynami z Łodzi, z Polski i no tak, zaczęliśmy gadać. No dobrze, <laughs> szczerze mówiąc, nie zaczęliśmy gadać, zaczęliśmy tylko patrzeć na siebie, bo problem polegał na tym, że ja nie znałem absolutnie nic powiedzieć po polsku, oni nie znały absolutnie ani słówka po angielsku, więc nie mogliśmy się komunikować, ale były bardzo fajne, wyglądały bardzo ładne było też i no tak, postanowiłem, że dodam ich na Skype'a, więc tylko napisałem Skype, ten chat i podałem mi swój username i tak dodałem ich i gadaliśmy przez kilka dni, albo raczej patrzyliśmy na siebie tylko. I jednego ranka się obudziłem kilka dni później i no tak, pomyślałem sobie, no co ty, jesteś poliglotą, dlaczego byś się nie nauczył tego języka? I zacząłem oglądać takie filmiki tutaj na YouTube, gdzie różni ludzie mówili o języku polskim, no ale wszyscy mówili, że to jest jeden z najtrudniejszych języków na świecie, więc zapytałem siebie, czy naprawdę warto zacząć się uczyć jakiegoś języka tak trudnego dla jakichś tam ludzi, których dopiero poznałeś albo spotkałeś. I no. <laughs> Skończyło się tak, że tak, zacząłem się uczyć z polskiego.
I dzisiaj jestem z tego powodu bardzo, bardzo szczęśliwy, że to zrobiłem, bo polski jest naprawdę przepiękny język i uwielbiam jego wymowę i no absolutnie wszystko. No i tak, zostaliśmy bardzo dobrymi przyjaciółmi, gadaliśmy codziennie, przynajmniej przez 8 godzin. No nie, nie kłamię, naprawdę tak się stało, bo było lato i byliśmy, ja i oni byliśmy na wakacjach i no tak, gadaliśmy bardzo często i nauczyłem się. Po 3 miesiącach już mogłem mieć normalną konwersację po polsku, chociaż jeszcze robiłem błędy gramatyczne i to wszystko, ale mogliśmy się już komunikować, więc było bardzo dobrze. Na początku na przykład, kiedy zacząłem się uczyć, to musiałem, znaczy za każdym razem, gdy chciałem coś powiedzieć, musiałem używać Google Tłumacza, co było bardzo nudne i wolno, więc tak, nie podobało mi się to za bardzo. Co robię dzisiaj, co robię teraz, żeby się nadal uczyć albo żeby ćwiczyć, żeby nie zapomnieć. Mam dużo przyjaciół z Polski, bo znalazłem dużo ludzi, którzy lubią języki, którzy są poliglotami albo uczą się jakiegoś języka obcego, więc ja im pomogę, nie wiem, z tym językiem, a oni mnie z polskim. No i tak, tylko przez rozmowę, jak mój sposób, mój najlepszy sposób na naukę językową to rozmowa z ludźmi, bo w ten sposób naprawdę najlepiej się uczy. Myślę, że jest dużo sposobów i każdy pasuje do jakiejś innej osoby, ale dla mnie to funkcjonuje najlepiej, znaczy tylko rozmowa i bez żadnych reguł, bez żadnych ćwiczeń gramatycznych albo słownictwo, nie, to wszystko przez rozmowę się uczy, to mój sposób. Jak chcecie wiedzieć moją tajemnicę, chociaż nie jest jakaś tajemnica, ale no tak. Wiele ludzi mnie pytało, jak się uczy języka, więc tak, to jest odpowiedź tylko przez rozmowę. No to wszystko, co chciałem powiedzieć dzisiaj. Mam nadzieję, że spodobał wam się ten filmik. Jak chcecie, żebym coś innego nagrał po polsku, to tylko możecie zostawić w komentarzu pod filmikiem i do następnego razu. Cześć!